Os. Kokoro Cup, dzień drugi. Dzisiaj zobaczymy zawodników w kategoriach z rocznika 2005 do 2009. Są tam różne kategorie wagowe, zazwyczaj są to trzy kategorie wagowe. Formuła semi-kontakt. Sala jest już tak naprawdę przygotowana na cały turniej, są już trzy maty. Nadal została mata główna, na której pewnie część zawodników będzie mogła poczuć się jak zawodnicy walczący wczoraj. Planowane jest zakończenie turnieju, myślę, że tak godzina 16, bo jest około 200 zawodników. Turniej bez kata, więc tak naprawdę zacznie się już bezpośrednio od samych walk. Czekamy, aktualnie trwa weryfikacja, za 20 minut odprawa sędziowska, no i startujemy. Os.
Us.
Jest z nami sensei Wojtek Hajdok ze swoją ekipą z Tarnowa. Kto ogląda, to widział nas na obozie w akcji. <laughs>
Tak jest.
Sensei Wojtku, co jest najważniejsze podczas treningu z takimi młodymi osobami, które kiedyś będą chciały startować na gali dla seniorów, a dzisiaj są na turnieju dla młodzików, juniorów?
Najważniejsze według mnie, żeby od samego początku wyrabiać takie poczucie życia jak zawodnik, bycia zawodnikiem. Oczywiście walki kadetów, walki juniorów, walki seniorów zdecydowanie się od siebie różnią. Przygotowanie do zawodów jest, do walki jest zdecydowanie różne, ale żeby wzmacniać takie poczucie bycia zawodnikiem, chęci, żeby rozwijać się, żeby walczyć cały czas, żeby startować, bo co jest najważniejsze, żeby oczywiście ćwiczyć, ale również startować, zdobywać doświadczenie.
Bardzo często chyba zdarza się tak, że młodzi ludzie myślą, że samym treningiem będzie się dało zdobyć tam już nie wiadomo co, a tak naprawdę cały styl życia jest ważny, prawda?
No tak, w zasadzie samo podejście do tego, podejście do treningów, do systematyczności, później do stylu życia i obowiązku takiego, że poczuwamy się, żeby jechać na zawody, żeby sprawdzać się z najlepszymi, bo no często jest tak, że ktoś jest mistrzem na tarczy, na łapach trenera, na swoim dojo, a jednak mata weryfikuje pewne rzeczy.
Ile zawodników z Tarnowa dzisiaj zobaczymy?
7 dzisiaj.
7, czyli cały bus.
Tak. Cały wóz, dokładnie. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
<laughs> Super.
No, zawody unikatowe. Chyba nie ma drugich w Polsce takiego typu, także mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku.
No to trzymamy kciuki, no i obserwujemy, jak pójdzie zawodnikom z Tarnowa.
Dzięki piękne.
<laughs> Os.
Os.
Na sali już trwają walki, jesteśmy już grubo po rozpoczęciu turnieju, walki odbywają się na trzech matach, widać ducha walki w młodzieży i być może zainspirował ich do tej walki właśnie ten puchar, który mamy okazję tutaj podziwiać, bo jest to puchar za wicemistrzostwo świata, który wywalczył Maciek Mazur. Większość osób pewnie wie, ale dla tych, co nie wiedzą, jest to tak naprawdę jedyny puchar w Polsce, ponieważ Maciek Mazur był pierwszą osobą, która wywalczyła wicemistrzostwo świata Open, więc naprawdę puchar jest gigantyczny, robi ogromne wrażenie. Dlaczego tutaj stoi ten puchar? Ponieważ jest to miejsce, w którym odbywają się właśnie treningi Bielańskiego Klubu Karate Kyokushin na kilku salach na górze, między innymi sala rozgrzewkowa, którą mogliście zobaczyć wczoraj podczas weryfikacji sędziowskiej. To są właśnie sale, w których na co dzień trenują osoby z Bielańskiego Klubu Karate Kyokushin. My przenosimy się na walki i obserwujemy, co dalej ta młodzież tam wyczynia. Shihan, chciałem zapytać, skąd w ogóle pomysł na taką formę gali i na taki turniej?
No cóż, my praktycznie od 96 roku przynajmniej raz w roku organizowaliśmy w miarę dużą imprezę. I w 2006 roku narodził się pomysł, żeby zrobić coś, co będzie tak bardzo, bardzo klubowe, bo tam były takie sytuacje, że czasami nas związek prosił o organizację imprez, na przykład Mistrzostwa Europy 2004, czy Europejski Turniej Mistrzów, pierwsze nieoficjalne Mistrzostwa Europy w 1998 roku i dużo by tych imprez można było wymienić. No i akurat była taka możliwość, żeby właśnie zdobyć środki na turniej i pomyśleliśmy sobie, że Kokoro to może być właśnie bardzo fajny pomysł. No i cóż, 14 lat temu zaczęliśmy.
Bardzo fajnie. Dzisiaj widzimy zmagania młodych osób. Wczoraj mieliśmy przyjemność oglądać seniorów. Jakby Shihan mógł dać taką radę właśnie dla tych, co dzisiaj walczą. Co muszą robić, żeby za kilka lat stanąć na głównej macie na finałowej gali?
A jakbym mógł radzić młodym ludziom, to chciałbym, żeby Wrócili do przesłań Sosai Oyamy. I ja podzielę się taką swoją refleksją. W 1993 roku Sosai Oyama przyjechał do Polski na zaproszenie Polskiego Związku Karate z taką misją, że spotka się z prezydentem Polski wówczas Lechem Wałęsą. Nie doszło do tego spotkania, ale nie wszyscy wiedzą, że już wtedy Sosai Oyama miał bardzo poważne stadium choroby nowotworowej, był to rak płuc. I tylko dlatego Oyama bardzo, bardzo chciał się spotkać z Wałęsą. Postanowił wyruszyć do Polski, żeby dalej promować Kyokushin. I to jest sentencja siły Sosai Oyamy, dlaczego Kyokushin przetrwało. I jeśli tylko zrozumieją to przesłanie młodzi ludzie, to jestem spokojny o przyszłość świata i Polski. I moim zdaniem to jest to, o co powinniśmy walczyć. A techniki, to wszystko jest jakby drugorzędna sprawa. Jeżeli będą dobrze pracowali głową, to na pewno będą świetnie walczyli.
Świetnie. Dziękuję bardzo. Os.
Os.
Kokoro Cup dla juniorów właśnie się zakończyło. Co warto powiedzieć o tych zawodach, to to, że poziom techniczny zawodników był naprawdę bardzo wysoki. Bardzo dużo obrotówek, bardzo dużo kaitengeri w kategoriach juniorskich. No naprawdę niesamowite. Wyglądało to naprawdę bardzo dobrze. Jedną z walk zapamiętałem wyjątkowo. Była to Natalia Hein, która pokazała naprawdę bardzo dobrą pozycję, silne techniki, dobre czucie tej walki i no, zrobiło to na mnie ogromne wrażenie, co nie znaczy, że pozostałe walki również nie trzymały poziomu. Były naprawdę na bardzo wysokim poziomie, zarówno technicznym, siłowym, jak i koordynacyjnym. Cieszę się, że mogłem spędzić tutaj ten niezwykły weekend i mam nadzieję, że podobają Wam się zdjęcia, które znajdziecie na profilu na Facebooku. Osoby, które jeszcze nie zaglądały na mój kanał, zapraszam do subskrypcji i udostępniania materiałów, żeby wszyscy zobaczyli, jaki nasz sport jest wspaniały. Dziękuję bardzo. Os!